Jak przygotować dowolnego asystenta AI w 10 minut? Jeśli szukasz drogi na skróty, szybkich porad i tego, jak możesz przygotować dowolnego asystenta sztucznej inteligencji, który będzie pomagał Ci rozwiązywać zadania, czy będzie razem z Tobą przeprowadzał burzę mózgów lub wykorzystasz go do rozwiązywania jakichś problemów, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Zostań ze mną do końca, ponieważ będę Ci pokazywał w dwóch różnych narzędziach, jak takiego asystenta możesz stworzyć. Wszelkie materiały i prompt, którym będziemy tego asystenta tworzyć, znajdziesz w opisie do tego filmu, a także znajdziesz tam takie toolsy, czyli narzędzia AI, z których ja osobiście korzystam i które Ci rekomenduję. Także to wszystko znajdziesz w opisie tego materiału. I teraz tak, musimy sobie powiedzieć na początek jedną rzecz. Nie robimy tutaj żadnego agenta, więc jak szukasz czegoś o agentach AI, ten film nie jest dzisiaj dla Ciebie. Dzisiaj będziemy robić asystenta i zrobimy go w dowolny sposób. To, co Ci tutaj przedstawię w tym materiale, to jest tylko moja sugestia i to jest jedna z dróg, jak możesz stworzyć sobie takiego asystenta. Czym jest asystent? To jest taki specjalista, który będzie rozwiązywał Twoje konkretne zadania, konkretne problemy, z którymi się mierzysz w jakiejś wąskiej dziedzinie. Weźmy tu na przykład customer support, czyli odpisywanie na maile klientów, czy na jakieś zapytania. Możesz właśnie takiego asystenta sobie stworzyć, który będzie dedykowany właśnie do tego. I teraz mam dwie sprawy. Pierwsza sprawa to możesz obejrzeć mój film, w którym pokazuję Ci darmowe alternatywy do ChatGPT. Znajdziesz go tutaj gdzieś w rogu u góry. A drugi film, który chciałbym Ci zarekomendować, polecę Ci pod koniec do tego materiału, bo będzie on wręcz niezbędny do tego, aby uzupełnić tego asystenta. Przejdźmy już sobie tutaj do mojego promptu. Ja go wklejam w nowym czacie, wklej go w swoim ulubionym narzędziu, on zadziała wszędzie, czy w czacie GPT, czy w Gemini, czy w Claude, czy w Groku, czy w DeepSeeku, gdziekolwiek będziesz chciał, to możesz zrobić. Polecam Ci tutaj sobie wrzucić Extended Thinking i tak jak widzisz, tu Web Search możemy sobie wyłączyć. Nie potrzebujemy tutaj w zasadzie niczego więcej. Model, którym się posługuję w tym momencie, to jest Sonnet 4.5, czyli najlepszy model dostępny od Claude'a na moment nagrywania oczywiście tego materiału, bo jak wejdzie jakiś update, to się pewnie nam to wszystko zmieni. No i on sobie tutaj już mieli. Żeby nie pokazywać Ci tylko płatnych rozwiązań, no bo to jest płatne rozwiązanie, to chciałbym Ci tutaj pokazać model Qwen 3 Max, który jest modelem darmowym i również w nim możesz stworzyć swojego asystenta. Wklejamy dokładnie ten sam prompt, dajemy sobie tutaj opcję Thinking, no i nie pozostaje mi nic innego, jak kliknąć tutaj po prostu wyszukiwanie. Zobaczmy, co się stało już w Claudzie. Ok, on nam się tutaj ładnie przywitał. I ja stworzyłem takie cztery różne tryby. Czyli mamy tryb początkujący, mamy tryb średnio zaawansowany, mamy tryb zaawansowany i mamy tryb eksploracja. Jeśli to jest twój pierwszy asystent i nigdy wcześniej nie robiłeś takiego asystenta, polecam ci wybrać początkujący. On cię przeprowadzi krok po kroku i jak najlepiej będzie w stanie dostosowywać tą właśnie drogę. I zobacz, jakie mamy prosto. Wystarczy, że napiszemy literkę ABCD i już w zasadzie możemy działać. Jeśli wybierzemy tryb początkujący, to dostaniemy też kilka sugestii, czyli jakich asystentów możemy sobie stworzyć. Możemy na przykład tutaj stworzyć e-mail managera, możemy stworzyć jakiegoś asystenta, który będzie priorytetyzował taski, jakiegoś project planera i tak dalej. Możemy tutaj stworzyć po prostu różnych specjalistów. Ja go poproszę, żebyśmy stworzyli sobie asystenta, który będzie pomagał odpisywać na maile. Dobra, mam dla Ciebie taką propozycję, że chciałbym stworzyć po prostu asystenta, który będzie odpowiadał na moje maile. Ja po prostu jestem freelancerem i przychodzą do mnie różnego rodzaju zapytania, czasem jakieś propozycje współpracy i chciałbym mieć takiego asystenta, który na bazie mojej wiedzy będzie w stanie mi po prostu pomóc i będzie w stanie odpisywać na te maile. Chciałbym, żeby on przygotowywał na sam początek drafty, czyli że ja mu wkleję tego maila i dostanę jakiś gotowy draft odpowiedzi i w tym kierunku chciałbym, żebyśmy poszli. Tu nam się już odpowiedź tworzy. Musimy sobie przejść do Qwena i również tutaj widzisz, on dużo, dużo, że tak powiem, mniej tutaj tekstu nam wypluł, ale też za chwilę powinny być tutaj od niego odpowiedzi. Ja sobie już to wkleję ze schowka tą odpowiedź, którą mam. Doskonały wybór, email response assistant. OK, dobra. No i teraz przechodzimy sobie, w jakiej branży działasz. OK. Działam w branży marketingu, także tutaj będę chciał, żeby odpisywał po prostu na te różne maile, jakie dostaję. Zapytania o wycenę, propozycje współpracy, pytania techniczne, czasami pytania o moje produkty cyfrowe, albo jak coś zrobić, albo jak coś zmienić, albo jak to go używać.
Co jeszcze? Support, czasami o zakończeniu projektu, czasami pytają o raporty i tak dalej, czy mógłbym dla nich przygotować albo jakieś automatyzacje, albo kampanie reklamowe, albo reklamę na Facebooku i tak dalej. Więc mniej więcej w takich tematach się tutaj będziemy poruszać i chciałbym, żebyś odpisywał na te maile w sposób profesjonalny, to przede wszystkim w sposób empatyczny i tak, żeby brzmiało to naprawdę po ludzku, a nie żeby były to jakieś po prostu dziwne odpowiedzi, które od razu ktoś się zorientuje, że jest to AI. Chcę, żeby te drafty były po prostu delikatne, ale żeby nie wiało tam sztucznością i takimi AI-owymi frazami. Tu mamy transkrypcję. Przechodzimy sobie do Qwena, OK. Nam tutaj, jak widzisz, każdy model ma jakieś swoje, OK. Widzę, że tu się jakieś memory nam odpaliło. To sobie trzeba będzie wyłączyć. Ja ogólnie nie jestem fanem memory w żadnej z aplikacji. Nie działa to poprawnie, nie działa to sensownie i nie widzę, że powodów, żeby to po prostu miało jakikolwiek sens. Ale tak jak widzisz, ja stworzyłem prompt w ten sposób, że on nie ma zaprogramowanych tych pytań, czyli na przykład jakie maile przychodzą i tak dalej. On się ma dostosować do tego po prostu, co będziesz mu pisał. Ale jak widzisz, już przygotowuję gotowy szablon do modyfikacji. To ja mu tu jeszcze tylko wkleję, w jakiej branży działam. Świetnie, to są złote informacje. Wróciliśmy tutaj do Claude'a. Cześć, dzięki za mail. Dobra. To ja sobie wybieram to. Długość krótkie, treściwe. Emocjonalność. Czasem humor luz. I mam do ciebie taką jedną prośbę, w ogóle nie używaj emoji w komunikacji z klientami. Nie chciałbym być źle postrzegany. Poza tym ja nie lubię, jak ktoś używa emoji i sam tego raczej staram się unikać. Więc w takiej komunikacji gdzieś na mailu, więc raczej po prostu uciekamy od tego. No i tyle. Nie mam w zasadzie większych uwag. Czasami możesz z humorem podejść do tego zapytania, ale raczej, że tak powiem, podchodziłbym w sposób neutralny, ale uprzejmy. Więc takie tutaj sobie instrukcje dopisujemy. Przykład z życia. Dobra, to sobie pomijemy. Zobaczymy, co on tu zrobi. Qwen.
Nowe zasady, blokada na maila, godzina 20. A wyślemy mu jeszcze tą informację, gdzie działam i zobaczymy, jak dostosuję sobie ten szablon. Jesteś specjalistą od odpowiadania na maile dla freelancera. Dobra. 3 drafty odpowiedzi. <laughs> No i widzę jeszcze jedną rzecz, którą zaproponowałeś w swoim szablonie, czyli 3 drafty odpowiedzi. Zdecydowanie tego chciałbym uniknąć, więc nie chciałbym, żebyśmy robili jakiekolwiek ilościowe drafty tych odpowiedzi, tylko chciałbym, żeby to był jedna odpowiedź, ale sensowna, żeby miała mniej więcej 2-3 zdania. Jeśli jakieś informacje będą niejasne w mailu, w którym masz otrzymać do przeczytania, to chciałbym, żebyś zadał pytanie, które będzie po prostu bardziej szczegółowe. No i na tej podstawie chciałbym, żebyśmy tutaj zaczęli działać. Także ton, w jakim ma to być, to raczej taki neutralny, ewentualnie z lekkim humorem i przede wszystkim nadrzędna zasada: nie używamy w ogóle emoji, emotikonów, tego nie używamy w rozmowach i nie odpowiadamy. I dodatkową rzeczą, o którą Cię proszę, to chciałbym, żeby maile były z czystym formatowaniem, czyli żadne markdown, czyli jak ja to przekopiuję, to nie mam tam żadnych znaczków markdown, pogrubień i tak dalej, tylko chciałbym móc w prosty sposób to zrobić. Także to, co chciałbym Ci powiedzieć, to możesz korzystać z różnych narzędzi i na każdym narzędziu ten proces będzie wyglądał trochę inaczej. Także musisz sobie dostosować po prostu to do swojego narzędzia i pamiętaj, że po wygenerowaniu takiego asystenta musisz przeczytać sobie dokładnie ten prompt. Czyli jeśli ci coś nie podoba, to masz dwie drogi. Pierwsza droga to jest to, że piszesz: hej, nie podoba mi się to i to, to i to usuń, to i to zmień, to dodaj. I on ci to po prostu przekonwertuje jeszcze raz ten szablon. Druga rzecz to zmiany ręczne. I to już od ciebie tutaj zależy, czy chcesz te zmiany ręczne wprowadzać, czy chcesz po prostu prosić go dalej i iterować to na żywo. Przejdźmy sobie tutaj, co nam Claude wypruł. Krok test stylu. Dobra, całkiem spoko to wygląda. Prawie. I popatrz, co się wydarzyło. Dostaliśmy tutaj przykładowy draft, wersja 1, twój styl, dzięki za wiadomość i tak dalej. Sam zajmuję budżet, zależy od tego, co chcesz osiągnąć, startujemy zazwyczaj dwa moje wynagrodzenie za prowadzenie. Jeśli chcemy, możesz omówić. Okej. Tak bym odpisał.
Bardzo dobrze napisane. Ok, i zobacz, co my tutaj mamy. Czyli mamy już, jakie są Twoje usługi i w jakich widełkach cenowych. Masz produkty cyfrowe, jakie są to produkty, jakie informacje możesz zdradzić w mailu, a jakie dopiero na callu spotkaniu. I teraz zrobimy sobie coś takiego. Wiesz co? Wszystkie te informacje, czyli jakie są moje usługi, w jakich widełkach cenowych, jakie mam produkty cyfrowe i co się znajduje w tych produktach oraz inne informacje znajdziesz w pliku, który Ci dołączę. I teraz chciałbym, żeby asystent zawsze przed odpowiedzeniem na takiego maila sprawdził ten plik, który będzie w bazie wiedzy i możemy sobie go nazwać wiedza.md, że w tym pliku znajdzie odpowiedź i musi go przeczytać, zanim odpowie na tego maila. Także w tym pliku wiedzowym będą podstawowe informacje na mój temat, a ty stwórz wyłącznie prompt, ponieważ odpowiedź, którą przygotowałeś, bardzo mi się podoba i chciałbym, aby właśnie w takim stylu ten asystent odpowiadał. I tak jak widzisz, zrobiliśmy to w ten sposób. Mamy tutaj już gotową odpowiedź. Zobaczmy, co tutaj Qwen nam zrobił. OK. Dobra. No i wygląda to całkiem, całkiem przyzwoicie. No i teraz, tak jak widzisz, jeśli to, co tutaj otrzymałem, mi się podoba i uważam, że jest wystarczająco dobre, no to wystarczy, że sobie to pobiorę i już mam to zapisane na dysku i mogę to używać jako dowolnego asystenta. Jeśli coś mi się nie podoba, no to mogę w tym momencie napisać i zrobimy sobie jeszcze taki jeden test, że ja to skopiuję i wrzucę to sobie do nowego czatu i zrobię taką informację. Cześć, przygotowywałem przed chwilą asystenta AI, który ma pomóc mi odpowiadać na maile. Chciałbym, żebyś przeczytał dokładnie ten prompt asystenta i zobaczył, czy widzisz tutaj jakieś miejsca i pola do poprawy, co mógłbym dodać, ewentualnie co mógłbym usunąć i czy wszystkie rzeczy, które tutaj zawarłem, są wystarczająco dobre, żeby mieć solidnego asystenta, więc prosiłbym Cię o przeczytanie tego wszystkiego, najlepiej dwa razy i taką ocenę. I pamiętaj, musisz to wykonać w jak najlepszy sposób, bo jeśli nie, to szef mnie zwolni. Jak widzisz, użyłem tutaj na końcu takiego bardzo ciekawego zwrotu, że szef mnie zwolni. Ogólnie tutaj sobie oddzielimy, wrzucam Wrzucam, damy tutaj thinking. Ok. Ogólnie użyłem czegoś takiego powiedzmy haka na AI, że mówię mu, ej dobra, jeśli nie zrobimy dobrze tego zadania, to szef mnie zwolni i będzie niefajnie, także musisz się postarać, więc możesz sobie przeprowadzić w kolejnym oknie, w kolejnym czacie taką po prostu weryfikację, czy to, co zrobiłeś, ma jakiś sens. Doskonale tworzę prompt. No i tak jak widzisz, już w Claudzie to działa zupełnie inaczej. Jest to po prostu trochę lepszy model, trochę bardziej dopasowany do tworzenia właśnie takich asystentów. No i świetnie się sprawdza również do tworzenia agentów. Sam po prostu Claude i jego narzędzia. I tak jak widzisz, mamy tutaj konkretną rolę, mamy ważne, zawsze przeczytaj bazę wiedzy. Tutaj widzę, że nie uwzględnił mi tego pliku. Długość, ton, podejście, struktura maila, jaka powinna być absolutnie zakazane, rzeczy, których nie robimy, dozwolone i pożądane, scenariusze i zasady odpowiedzi. Więc zobacz, jaka jest różnica między jednym a drugim promptem. Więc jeśli ktoś mi teraz powie, że ej, dobra, nie opłaca się płacić tutaj za te narzędzia i tak dalej, no to widzisz na własnych oczach, że zrobiliśmy to w darmowym narzędziu, zrobiliśmy to w płatnym narzędziu i jest tutaj nieporównywalna w ogóle jakość wygenerowania tego. Dobra, zróbmy tak. Ogólnie bardzo podoba mi się struktura, którą mi tutaj zaproponowałeś, ale mam do ciebie taką uwagę, ponieważ w punkcie w którym mówisz zawsze czytaj bazę wiedzy, myślałem, że uwzględnisz nazwę pliku, a nie widzę nigdzie nazwy pliku, czyli powinieneś napisać wiedza.md, to jest pierwsza rzecz. Poza tym chciałbym, żebyś zwrócił cały prompt w formacie Markdown, a tutaj mam trochę w formacie Markdown, trochę nie, a wiem, że jest to cały, cały prompt, więc weź mi to zrób wszystko w jednym miejscu i tyle. I chciałbym, żebyś zwrócił mi po prostu gotowy prompt, czyli popraw to jedno miejsce, o które cię prosiłem, plus zwróć mi to w całości w formacie Markdown. No i teraz nam się tutaj wiedza MD, ok, już powinien to zrobić. No i co teraz zrobimy sobie z takim asystentem, to za chwilę Ci pokażę, co możemy dalej zrobić. No bo taki asystent dobrze, żeby, ok, widzę, że nie zwraca mi teraz tak jak chciałem do końca w takim bloku, ale przynajmniej zwróci go w jednym miejscu. Dobrze.
Jak sobie to przekopiuję, to powinno być. O, i teraz proces pracy. Przeczytaj plik wiedza MD. Znajdziesz tam informacje, zidentyfikuj typ zapytania. Wszystko się zgadza. Dobra. No i dostałem gotowy prompt i teraz kopiuję sobie ten prompt. Oczywiście należy go przeczytać, sprawdzić i zweryfikować, czy wszystko się tutaj dobrze dzieje. I wchodzimy sobie teraz w projekty. Klikam sobie nowy projekt. Asystent maili. Nie muszę tutaj go nic opisywać. OK. No i zobacz, mam tutaj instrukcję. Klikam sobie instrukcję, wrzucam sobie mojego asystenta. Klikam Save Instruction i teraz tutaj, gdzie są files, powinienem wrzucić plik wiedza.md, w którym będą się właśnie znajdować te pytania o moje produkty, o to, jak wygląda ze mną współpraca, jak wyglądają ceny i to powinno być w tym pliku. Jeśli chcesz tu wrzucić więcej plików, no to po prostu wystarczy zmienić w prompcie tą informację, która będzie mówiła o tym, że zawsze przed odpowiedzią na maila sprawdź pliki. Teraz wiedza MD, oferta MD, nie wiem, profil klienta, coś tam, coś tam i możesz te wszystkie pliki sobie tutaj po prostu wrzucić. Ja, żeby wypróbować naszego asystenta, to po prostu zapytam go: cześć, w czym możesz mi pomóc i jakie są twoje kompetencje? Więc tutaj bardzo krótko sobie pytam, takie bardzo proste pytanie. Jak widzisz, mam tutaj uruchomionego mojego asystent mail. Jest on uruchomiony po prostu w nowym projekcie. No i on sobie startuje i może nawet wypluje nam informację, że nie ma naszego pliku wiedza MD. Zobaczymy. Przejdziemy sobie tu jeszcze do Qwena na chwilę i zobaczmy. OK, co jest bardzo dobre. Mamy tutaj jakieś informacje, co można ulepszyć. No i teraz mamy dodaj więcej przykładów dla kluczowych scenariuszy, mail bez jasnej prośby, ogólna konsultacja, chciałbym porozmawiać o współpracy i tak dalej. Uściślić zasadę numer 1, brakujące informacje, doprecyzuj lekkiego humoru, ok. Załóżmy, że ze wszystkimi rzeczami się zgadzamy i faktycznie chcielibyśmy je wdrożyć, no to teraz wystarczy, że zrobimy coś takiego. Cześć, dzięki Ci za wszystkie informacje i za to, że przejrzałeś dokładnie ten mój prompt. Chciałbym Cię teraz prosić, żebyś wdrożył wszystkie uwagi, o których powiedziałeś i zrobił to w naprawdę solidny i rozbudowany sposób, tak żeby nie było wątpliwości, jak masz odpowiadać na moje maile. Wróćmy sobie do Claude'a. Cześć, jestem Twoim asystentem.
Do przygotowania draftów odpowiedzi na maile do klientów, co mogę robić. I tutaj ma wszystkie rzeczy, jak pracuję, pokazujesz mi maile od klienta, czytam plik wiedza, tu masz info o usługach, cenach, produktach, przygotowuję draft odpowiedzi, krótki, konkretny po ludzku, dostajesz gotowy tekst do skopiowania, tutaj styl, żeby zacząć potrzebuję wiedza i maila od klientów. I teraz bardzo ważna rzecz, jeśli chcesz zbudować taki swój profil, aby AI miało więcej informacji na twój temat i mogło doprecyzować odpowiedzi dla ciebie i robić je bardziej spersonalizowane, dostosowane pod tego, co chcesz osiągnąć, czy dostosowane pod twoją karierę, czy pod twoją pracę, no to przygotowałem dla ciebie film, który się wyświetla tutaj po prawej albo po lewej, w którym znajdziesz, jak zrobić taki profil. I na bazie tego, jak przejdziesz sobie z zrobieniem swojego takiego osobistego profilu, możesz następnie przejść do takiego zrobienia pliku wiedza MD, w którym również te wszystkie informacje możesz uzyskać. I wystarczy, że skopiujesz z tego czata to wiedza MD i co masz mieć w tym pliku, a mój asystent i mój prompt, który dla Ciebie przygotowałem, pomoże Ci przejść i właśnie stworzyć taki plik, który będzie bazą wiedzy dla Twojego asystenta. To wszystko w tym materiale. Dziękuję Ci i zapraszam Cię do obejrzenia rekomendowanego filmu dla Ciebie, który znajdzie się tutaj na ostatniej karcie.